W poprzednim materiale z serii nagrań onboardingowych EmailLabs mówiliśmy o raportach w zakładce Mail. Kolejna zakładka w raportach to czarna lista, która jest ważnym narzędziem do zarządzania adresami e-mail, które zostały zablokowane, ponieważ otrzymały twarde odbicie, czyli status hard bounce. Na takie adresy nie będą wysyłane kolejne wiadomości. Aby uzyskać dostęp do zakładki Czarna lista, kliknij zakładkę Raporty, a następnie wybierz opcję Czarna lista. Tutaj możesz sprawdzić, którzy użytkownicy zostali dodani do listy zablokowanych adresów. Usługa EmailLabs automatycznie dodaje do tej listy adresy, które wykazały twarde odbicie. Możecie również samodzielnie dodawać wpisy za pomocą API lub panelu. Znajdziesz tutaj dwie zakładki: Szukaj oraz Lista. Zacznijmy od funkcji Szukaj. Możesz skorzystać z dwóch parametrów: od, do oraz wpisz e-mail. Wprowadź daty w polu od do, aby wyświetlić adresy dodane do czarnej listy w określonym przedziale czasowym. Jeśli chcesz sprawdzić, czy konkretny adres e-mail znajduje się na czarnej liście, wpisz go w polu Wpisz e-mail. Teraz przejdziemy do widoku listy. Znajduje się tutaj spis adresów, które zostały dodane do czarnej listy. Tabela zawiera kilka istotnych kolumn. Powód. W tej kolumnie znajduje się informacja o powodzie, dla którego dany adres został dodany do czarnej listy. Może to być na przykład twarde odbicie. Konto. Tutaj widzisz subkonto, z którego wysłana była wiadomość. Czas utworzenia. Ta kolumna przedstawia datę i godzinę, kiedy dany odbiorca został dodany do czarnej listy. E-mail zawiera adres, który został dodany do czarnej listy. Komentarz. Jeśli istnieją szczegółowe informacje dotyczące powodu dodania adresu do czarnej listy, czyli odpowiedzi od serwera odbiorczego, zostaną one wyświetlone w tej kolumnie. Ilość odbić. W zależności od ustawień czarnej listy adres e-mail może być zablokowany po jednym, dwóch lub trzech odbiciach. W tym miejscu widać, ile odbić miało już miejsce. Akcje. W tej kolumnie znajdują się przyciski, które pozwalają na edycję, ikona ołówka lub usunięcie wpisu z listy, ikona kosza na śmieci. Teraz omówimy, jak dodać adres e-mail do czarnej listy za pomocą panelu. Na stronie z czarną listą znajduje się przycisk Dodaj po prawej stronie ekranu. Kliknij go. Po kliknięciu przycisku Dodaj pojawi się formularz. Wprowadź adres e-mail, który chcesz dodać do czarnej listy oraz podaj powód dodania tego adresu. Jeśli preferujesz dodanie adresu do czarnej listy za pomocą API, znajdziesz szczegółowe instrukcje, jak to zrobić w naszej dokumentacji. Kolejną przydatną funkcjonalnością w usłudze EmailLabs jest zablokowane domeny. Jeśli nie chcesz dodawać na czarną listę pojedynczych adresów z tej samej domeny, możesz skorzystać z tej opcji. Pozwala ona zablokować całe domeny, na przykład takie, które zawierają często występujące literówki lub takie, do których nie chcesz wysyłać wiadomości. Aby zablokować domenę, ponownie przejdź do zakładki Raporty, następnie czarna lista, a później kliknij przycisk Zablokowane domeny.
Po kliknięciu w przycisk pojawi się lista zablokowanych domen. Aby dodać kolejną domenę do listy, kliknij przycisk Dodaj. W formularzu dodania zablokowanej domeny wpisz domenę, którą chcesz zablokować, a następnie kliknij przycisk Utwórz. Domenę, której nie chcesz dłużej blokować, można usunąć, klikając w ikonę kosza na śmieci. Jeśli posiadasz dedykowany adres IP, masz możliwość wyeksportowania czarnej listy do pliku CSV. Zalecamy regularne eksportowanie listy i czyszczenie własnych baz z nieaktywnych adresatów. Aby wyeksportować czarną listę do pliku CSV, kliknijcie w przycisk Eksport. Następnie wybierz interesujący przedział czasu i kliknij Zapisz. Czarna lista zostanie dodana do kolejki, a link do pobrania otrzymasz w wiadomości e-mail. Plik do pobrania będzie dostępny również na liście eksportów. Jeśli wolisz pobierać czarną listę za pomocą API, ta opcja jest dostępna dla wszystkich użytkowników EmailLabs. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak pobrać czarną listę po API, zajrzyj do naszej dokumentacji. Teraz przejdziemy do ustawień czarnej listy. Aby dokonać zmian w tych ustawieniach, kliknij zakładkę Administrator, a następnie wybierz opcję Ustawienia ogólne. Zacznijmy od zakładki Ustawienia czarnej listy. Istnieją dwa sposoby ustawienia czarnej listy. Pierwszy to lista z podziałem na SMTP, gdzie każde konto SMTP posiada własną listę adresów odrzucanych przy wysyłce. Drugi sposób to czarna lista dla całego panelu, gdzie wpisy obowiązują globalnie, bez podziału na konta SMTP. Kolejna dodatkowa opcja dostępna w ustawieniach czarnej listy to ważność wpisów na czarnej liście. Pozwala ona na określenie długości przechowywania wpisów na liście. Pierwsza opcja to nie usuwaj wpisów i jest ustawieniem domyślnym. Oznacza to, że wszystkie adresy znajdujące się na czarnej liście będą dostępne bezterminowo w panelu. Jeśli wybierzesz tę opcję, nie będzie automatycznego usuwania wpisów. Istnieje również możliwość wybrania określonego czasu przechowywania wpisów na czarnej liście. Możesz wybrać okres od 1 do 6 miesięcy. Ostatnia opcja dotycząca czarnej listy to ilość odbić przed blokadą. Pozwala ona określić, po ilu twardych odbiciach adres e-mail zostanie zablokowany podczas kolejnej próby wysyłki. Istnieją trzy dostępne opcje. Pierwsza to jedno odbicie. Jest to ustawienie domyślne, które oznacza, że adres e-mail zostanie zablokowany po uzyskaniu jednego twardego odbicia. W tym przypadku adres e-mail zostanie automatycznie dodany do czarnej listy. Druga opcja to dwa odbicia, a trzecia to trzy odbicia. Wybierając jedną z tych opcji, adres e-mail zostanie zablokowany po uzyskaniu odpowiednio dwóch lub trzech twardych odbić. Pamiętajcie jednak, że nawet jeśli ustawicie dwa lub trzy odbicia, adres i tak zostanie zapisany na czarnej liście po pierwszym twardym odbiciu.
Teraz przejdziemy do funkcjonalności związanych z białą listą. Białe listy są wykorzystywane, gdy chcemy mieć pewność, że zawsze zostanie podjęta próba doręczenia wiadomości i że odbiorca nie zostanie zablokowany przez czarną listę EmailLabs. Są one szczególnie przydatne w przypadku komunikacji wewnątrzorganizacyjnej lub dla kluczowych klientów, którzy muszą otrzymać wszystkie nasze wiadomości. Funkcja Biała lista jest automatycznie aktywowana na wszystkich kontach, niezależnie od pakietu. Aby z niej skorzystać, zaloguj się do panelu EmailLabs i przejdź do zakładki Raporty, Czarna lista. Po prawej stronie znajdziesz przycisk o nazwie Biała lista. Po wejściu w białą listę zobaczysz dwie sekcje: lista oraz e-maile oraz domeny do akceptacji. Jeśli chcesz dodać adres e-mail do białej listy, kliknij przycisk Dodaj. Na Twoim ekranie pojawią się dwa pola do wypełnienia. W pierwszym polu wpisz domenę lub konkretny adres e-mail, który chcesz dodać do białej listy. W drugim polu podaj prawdziwy powód dodania tego adresu. Biuro obsługi klienta ma 48 godzin na przeanalizowanie powodu i podjęcie decyzji. Zostaniesz poinformowany drogą mailową o decyzji dotyczącej dodania lub odrzucenia adresu na białą listę. BOK ma prawo odrzucić adresy, które wydają się podejrzane lub znajdują się w ogólnodostępnych domenach, takich jak Gmail czy WP. W zakładce Biała lista możesz sprawdzić status dodania adresu do listy. Możesz zobaczyć adresy oczekujące na dodanie oraz odrzucenie prośby o dodanie adresu do białej listy. Jeśli uważasz, że adres został niesłusznie odrzucony i powinien być dodany do białej listy, możesz skontaktować się z biurem obsługi klienta.